Witam.
Dzisiaj będziemy rozmawiać o Food Town, a konkretnie o urodzinach Food Town i tego, co możemy się spodziewać.
Tak.
Była Marta Kondej w zeszłym tygodniu u nas i opowiedziała nam trochę, ale ty prawdopodobnie wiesz więcej, jako że jesteś po prostu szefową Food Townu i <laughs> rządzisz tam.
Tak, drugie urodziny już jutro startują. Urodziny trwają w tym roku aż 4 dni. Mamy czterodniowy festiwal. Marta ostatnio opowiadała o tej płaszczyźnie muzycznej, bo to Marta jest naszą art director. I w tym roku stawiamy nie tylko na muzykę. Muzyka jest jedną z naszych bardzo ważnych płaszczyzn, bo w Food Townie na co dzień, 7 dni w tygodniu mamy muzykę na żywo. W naszej sali Gimlet Live mamy otwarte wydarzenia dla naszych gości.
Mhm.
I oczywiście w te urodziny nasze, które już startują od jutra. Ta scena będzie jeszcze bogatsza, jeszcze więcej artystów, jeszcze większe nazwiska pojawią się na tej scenie. Ja pozwolę sobie przypomnieć, jakie.
Mhm.
Ale oprócz tej płaszczyzny muzycznej będziemy w tym roku podkreślać też inne aspekty, a mianowicie to, że jesteśmy największym food hallem w Polsce.
Tak?
Food Town to największa tego typu przestrzeń w Polsce. 23 koncepty gastronomiczne i 5 unikatowych barów. Na każdym barze zupełnie inna oferta dedykowana dla naszych gości. Także naprawdę jest to wyjątkowe.
Mhm.
Normalnie nawet jest tych barów, to znaczy nienormalnie, w okresie letnim nawet tych barów jest 6. Teraz już z racji tego, że przyszła nam ta jesień, nasz bar zewnętrzny został już ogródkowy zamknięty, więc teraz działamy na 5 barach.
Tak, jeszcze to jest ten bar, o którym nie wolno mówić.
<laughs> Tak, tak, nasze speakeasy. Tak, tak, tak. Jak mówię o nim, też mi się cieplutko na sercu robi, to nasze nowe dziecko, więc pozwolę sobie tak tu wtrącić i zaprosić też wszystkich gości urodzinowych, którzy będą, aby go odszukali, bo na terenie fabryki Norblina znajduje się genialny projekt Speakeasy Bar.
Mhm.
Nie każdy, mam wrażenie w Polsce, że w ogóle wie, co to jest Speakeasy.
Wydaje mi się, że nie.
To są ukryte bary. Speakeasy się wywodzi w ogóle z czasów prohibicji, kiedy alkohol był zakazany.
Mhm.
Nie można było, nie było barów, w których można było pić alkohol, więc wtedy takie bary były tajemne, nikt nie wiedział, gdzie jest do nich wejście i one były właśnie nazywane speakeasy.
Mhm.
I teraz znowu te bary po jakimś czasie zyskały taką, można powiedzieć, renomę i zaczęły powstawać. Takie wejście nie jest oczywiste, komunikacja nie jest oczywista.
Tak jest.
No jak się znajdzie i przekroczy te ukryte drzwi, akurat u nas wchodzi się wtedy do świata agawy i kukurydzy, gdyż Danki Shu inspirowane jest kulturą koktajlową Meksyku i Teksasu, czyli króluje tequila, mezcal oraz bourbon.
Mhm.
Oczywiście, jeżeli ktoś nie jest fanem akurat tych alkoholi, to znajdzie w karcie, bądź nasi barmani wyczarują inne przepyszne koktajle, ale przede wszystkim zapraszamy tych fanów mezcalu i tequili i bourbonu. Powiem Ci, że w zeszłym roku, co ja mówię, w tym ten czas tak leci, w tym byłam w Meksyku, ja mam wrażenie, że to już było z 2 lata <laughs> temu.
Mhm.
I jak wróciłam z Meksyku, zakochałam się niesamowicie w Meksyku i tequili.
Mhm.
I tak mi brakowało tych koktajli, które tam piłam. I jak zamawiałam gdzieś w warszawskich barach czy gdzie indziej koktajle inspirowane tą kulturą, to jednak to nie było to.
Mhm.
I nieskromnie chwaląc miejsce, dla którego pracuję, naprawdę nasi barmani zrobili genialną kartę. To, co serwują gościom, jest po prostu niesamowite. Także zapraszam też gości, którzy przyjdą na nasze urodziny.
Mhm.
Kilka kroków dalej wyszukają podkowy, to mogę zdradzić. I za tą podkową trafią do naszego świata agawy i kukurydzy. Jesteśmy tam codziennie czynnie do 18, także nasze główne atrakcje są zaplanowane też w Food Townie urodzinowo do 18, także można od razu przed, albo można na początku tam, później do Food Townu.
Mhm.
No i czym zaczniemy? Każdy dzień to, tak jak wspomniałam, skupienie się także na tym, że jesteśmy największym food hallem, więc chcemy podkreślić tą płaszczyznę foodową i chcemy podkreślić tą płaszczyznę barową, więc oprócz dedykowanego line-upu na scenie muzycznej, każdego dnia będą się odbywały warsztaty.
Mhm. Tak jest.
Warsztaty koktajlowe oraz po warsztatach koktajlowych będą się odbywały warsztaty foodowe.
Mhm. Mhm.
Każdy dzień dedykujemy innym smakom, innej kulturze.
i innemu partnerowi naszemu, z którymi pracujemy. Więc zaczynając od jutra, jutro mamy taką azjatycką płaszczyznę, skupiamy się na naszych konceptach azjatyckich i na naszym azjatyckim barze.
Mhm.
W naszej strefie Azji w Food Townie mamy bar Pandan i robimy dedykowaną, trochę naszą inspiracją były ulice Bombaju
Mhm.
i Bangkoku, przepraszam. I tam dedykowana karta koktajli, dedykowane warsztaty, warsztaty także artystyczne. Będziemy malować płótno z artystami, które później zostanie przekazane na licytację na cele charytatywne.
Mhm.
Wieczorem na scenie pojawi się Jarecki, więc tak to pięknie będzie wyglądało. Kolejny dzień to strefa amerykańska i tutaj warsztaty też o 18:00 startujemy z warsztatami koktajlowymi w naszej strefie amerykańskiej, czyli za głównym barem Old Shaker.
Mhm.
Tam się znajdują nasze amerykańskie koncepty. I zaczynamy od warsztatów koktajlowych, później mamy warsztaty foodowe i po danych aktywnościach zaczyna się aktywność na scenie. W piątek główną gwiazdą jest Bovska, a po Bovskiej zespół na żywo Kool and the Bang. Jeżeli chodzi o sobotę, to tutaj mamy strefę europejską, więc w naszej przestrzeni z konceptami europejskimi odbywają się znowu o 18:00.
Mhm.
Zaczynamy warsztatami koktajlowymi, później warsztaty foodowe i sobota jest takim naszym głównym dniem urodzinowym z headlinerem naszych urodzin, czyli z The Dumplings, którzy startują swoim koncertem o godzinie 20.
Mhm.
Niedziela kolejne warsztaty, tym razem o godzinie 12, gdyż chcemy postawić na taką brunchową komunikację śniadaniową, brunchową, bo warsztaty będą odbywały się w strefie śniadaniowej.
Mhm.
Food Town to nie tylko lunche i wieczory, Food Town to także śniadania. Jesteśmy codziennie od godziny 8 rano, a w weekend od godziny 9.
Mhm.
Mamy nowe koncepty śniadaniowe i bardzo chcemy podkreślić też, że do Food Townu także zapraszamy wszystkich na śniadanie. Dlatego w niedzielę jest to tak śniadaniowo-brunchowo i później o godzinie 19 startujemy z naszym wydarzeniem w sali Gimlet Live Shake and Help. Jest to akcja charytatywna, I zbieramy na dwójkę potrzebujących dzieciaków. To jest jedyne wydarzenie płatne, tak naprawdę muzyczne. Każdy koncert u nas jest otwarty i nie ma wejściówek. Niedziela jest płatna, wejściówka kosztuje 20 zł, ale cała kwota idzie na te dzieciaki, więc ogromnie prosimy też przynosić gotówkę, bo wtedy nie oddajemy prowizji. Tak naprawdę jeżeli płatność idzie przez terminale. I odbędą się, jeżeli chodzi o scenę, różne koncerty. Będzie kilka setów DJ-skich, pojawi się kilka zespołów. Będzie także pokaz sztuki barmańskiej, flerowy, gdyż w tym roku zorganizowaliśmy eliminację po raz pierwszy od 12 lat znowu w Polsce. W Food Town odbyły się eliminacje do światowych mistrzostw sztuki flair. Chcemy trochę o tym wydarzeniu przypomnieć, bo to było niesamowicie ważne wydarzenie dla nas i dla naszej całej ekipy Food Townowej i Food Town Bars. Dlatego odbędzie się też taki pokaz. I tak oto będziemy świętować. To, co jest też bardzo ważne, warsztaty, o których mówiłam. Warsztaty są na zapisy i warsztaty są płatne. Warsztaty kosztują 49 zł i cały dochód z tych warsztatów jest również przekazywany na cele charytatywne, na akcję Shake and Help. 49 zł kosztuje wspólny warsztat, czyli jest to warsztat koktajlowy, a od razu po warsztacie koktajlowym dla tych samych uczestników są warsztaty foodowe. Całość trwa około 2 godzin, także zachęcamy też do uczestnictwa, bo uczestnicząc też w takich warsztatach też wspieramy tą akcję charytatywną. Z tego co wiem, zostały jeszcze jakieś pojedyncze wejściówki do zakupienia. Można je kupować na naszym Instagramie. Mamy link, przez który można kupować, ale także w naszej wizytówce Google'a znajduje się taki link, gdzie można takie warsztaty kupić i wesprzeć cele charytatywne i spędzić super czas z nami, świętując drugie urodziny. Także serdecznie zapraszamy.
Dokładnie tak. No cóż, niewiele powiedziałem, wszystko się dowiedziałem. <laughs>
<laughs> Trafiłeś na mocnego przeciwnika, <laughs> cóż mam powiedzieć.
Wszystko jest jasne, wszystko jest oczywiste.
Mnie czasem trzeba stopować. Ale no, szczerze powiedziawszy, tyle fajnych rzeczy się dzieje, że mogę mówić i mówić i mówić. Fajnie jest tworzyć takie wydarzenia. Cieszymy się, że w tym roku nie są to 2 dni, a 4. 4, bo poświęcamy się też 4 płaszczyznom.
Bo to jest właśnie płaszczyzna foodowa, płaszczyzna barowa, płaszczyzna muzyczna, czyli nasza scena Gimlet Live oraz ogólno taka pojęta płaszczyzna entertainmentu, czyli tych różnych aktywności z naszymi gośćmi.
Mhm.
Oprócz tego będą się odbywały i zachęcamy do odnalezienia naszego wydarzenia na Facebooku, bo tak naprawdę powiedziałam tylko o tych głównych atrakcjach, ale będą też, będzie fajna gra miejska, będą do wygrania nasze zestawy merchów, prowadziliśmy swój merch niedawno. Będą bary, na których będzie możliwość robienia samemu koktajli.
Mhm.
Będą tak naprawdę targ winylowy. Także dużo, dużo tych atrakcji też dodatkowych się znajdzie. Cieszymy się, że to już jutro, więc jesteśmy podekscytowani. Mamy nadzieję, że z Wami też się widzimy.
Dokładnie tak. My zawsze jesteśmy obecni w Food Townie. Zapraszamy też Was do dołączenia. W tym roku 4 dni, w przyszłym roku 8 prawdopodobnie.
Nie przetrwamy tego.
Będziemy po prostu... Niedługo będzie miesiąc urodzinowy Food Townu.
<laughs>
Zapraszamy, no i cóż, dzięki, że wpadłeś do nas.
Dzięki śliczne. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.